Siemany gusy! Za co lubię tą serię? Siadam na chillku, po robieniu na tego k***wa złodzieja za najniższą. Nie muszę się rozgrzewać, nie muszę klikać na botach. Siadam, no bo nie da się, jak masz sensitivity dwanaście, a w następnym odcinku zero jeden, jak w tym odcineczku. Jaki spoiler, jakiś wślizgnięty. No i co, ten odcinek to no zrył mi łeb, nie? Jestem przekonany, że ta seria, no nie, nie da się wbić globala, bo nie da się progresować na tym, ale dopóki będziecie oglądać, to se powstawiam, bo czemu nie? Wiem, że niektórzy lubią tą serię, jak na przykład ten oto użytkownik. No zobaczcie na tego z tyłu, nie? Jak ja, on, on już jest zmęczony, on jest zmęczony moimi bluzgami, które są wycinane, krzyka, moim krzyczeniem, nie? No i stoję jeszcze oprócz tego non stop, no ale krzesła mu nie dam, nie?
Zostawcie lajka.
Suba zostaw, to możemy wypuścić. Na zakończenie boomerski humorek, trzymajcie się w zdrowiu, nie w chorobie. To w pierwszym meczyku zagramy... Ojej, oj. Jeden meczyk. Dzisiaj poznamy tą rangę. Musimy dzisiaj poznać rangę. Sensitivity cyk, dwanaście cyk. Hmm. No nie, no on mnie tu poprzedł na łoku jeszcze. Musiał mi dać heada Lucky, nie? Ale się źle zaczyna, ale się źle zaczyna, no. Ale masz tu ciekawą tą. <laughs> Ja bym jako zagrał i Zeusa i standardowo herem mi się ustawił. Aj, strzeliłem, strzeliłem, było blisko. Dobra, coś granatami byśmy przyszpącili i spróbowali. Dobra, tu coś nie dadzą nam wbić, nie? Nie dadzą nam wbić. Nie da się, no on podchodzi na łoku, ten drugi biega, ale są ciężary, czemu na tej... Ten challenge jest chyba najcięższy, co mogłem wymyśleć, nie? No, nie da się, nic się nie da zrobić, nie? Za szybko, chłopaki są za szybcy. Teraz nagle nie szedł na łoku, tylko biegł, no przecież pożygam się. No w pałacu jest. Palace out. No to jest idiota! What are you doing? Nie, on jest... To jest przygłup. On jest w pałacu i nasz, i ten enemy nie wie, nie? O, smoke, dzięki. Że on tam jest, a on rzuca smoke, granata do tego pałacu, nie? No to będzie mega ciężki mecz, nie? To naprawdę będzie tragiczne, nie? Ten jeszcze masz A W P, może za W P coś ukąsisz, nie będziesz robił głupot. On wychodzi wcelowany w tą pozycję. No przecież ja nie wytrzymam psychicznie. Ja tu bejtuję, że wracam. Oni sławek nie mają, to się... Co, co ja bejtuję? Co ty?
Oh. No nic, trzeba kupić i chociaż raz to będzie ci <laughs> ciężki będzie raszyk. On już tu był, no ja nawet nie da się movementem wskoczyć, bo ten celownik tak chodzi, a ten mój nie umie grać. On ma rękawiczki, on nic nie może zrobić, no to jest tragedia. Trzeci level faceit, no to niezły trzeci level. Hmm, przecież to są też głąby. Wskoczę? Ale jest ten movement beast. No musiałem kucnąć, nie? Bo jakbym biegał, to bym recoila nie ogarnął. Znaczy, no w sumie recoila. W Uzi nie ma recoila z dużego, no ale... No wiecie, o co chodzi, nie? Kumpel, can you do something? Znaczy ja mu tego nie mówię, tylko mówię to do, do was oczywiście, żeby mu przykro nie było. Może ma gorszy dzień. Szkoda, że ten gorszy dzień trafił na mnie. Ja pierdolę. W pełnym biegu na steku. On już uciekał z tym diglem i mi zadupcył heada, nie? Kręcimy jeszcze raz. Czemu nie może dać sześciu? No odcinek nas dzisiaj tak rozpieszcza, nie? Takie daje nam sensitivity, jeszcze te mapy, nie? Przecież to jest... Nie lubię tej mapy. Patrzcie to, poprzedni odcinek, yy, mecz, <laughs> teraz. Nie no, proszę! Kurwa, kręć, kręć! <laughs> Kręć, kurwa, kręć, dobra. Kręć! Kręć! Jest! <laughs> Kręć, kurwa, kręć! Jest, mamy to! Muszę gdzieś się kampić. O, Digielmeister! Tego było mi trzeba. Ja pierdolę, to jest tak głupie. <laughs> Ja nie wytrzymam, że ten chłop mnie ogląda, nie? W pompie to mam. On dopiero z respa wybiegł. Co tu się dzieje? Przecież ja zaraz umrę. Boże, dziękuję, że w tamtym meczu były magiki, a tu są jakieś botki, nie? <laughs> Nie, na tym sensitivity jest zabawnie o wiele, nie? Jakie tu jest wachlowanie, nie? No najgorzej, jak mi wybiegnie dwóch, nie? Tu się teraz spróbujemy wcelować. Ło, snajper! F K ma snajperkę! Don't looking on you, easy kill for you. Dobra, ten ogarnia.
Ło! Przyrzekam, że spojrzałem na radar i wyszła F K. Kurwa, tu pociąg jest pa. <laughs> Ale kolejka ma. Behind you. Ubiega jak taki retard. Namierza, czołg i wychodzi. I znowu. Tu, tu, tu będzie, będzie. Wyjdź z prawej, proszę. Nie ma go. Magik. Wachluj. <laughs> Ja pierdolę. Jakie to jest głupie. Łe! City? No nie da się zareago- zareagować. Znaczy reakcja jest, ale <laughs> niewystarczająca. Ale nadal wiem, otwieram, tak? Mogłem się skitać, siedzieć na butli. Paracetamol mnie wyjaśnił, nie? On zaplantował na niego, nie? O, rany boskie częstochowskie. Dobra, sprawdźmy, jakim jestem snajperem. <laughs> Wymierzyłem trzy dni! <laughs> No to otwieram. Wynik dwadzieścia. No nie możemy tego wypuścić, nie? Wygrajmy to, poznajmy moją, moją rangę. Pomóż, pomóż, pomóż! Dziękuję. Dobra, dobra, jest git. Dawaj C T, le, C T lecimy. Nic się nie przejmuj, tu nikogo nie będzie. Będzie w tej chacie sto procent. Nie ma go? To dziwne. Wklepuję kod, bracie. To Polak jest? Polak, dobra. Jest tu. Nie! Ej! Jakbym się nie ruszał, to może bym go ubił. Trafił tą główkę, bo było, celownik był, był. Dobra. <laughs> Nic nie musiałem robić. No już nie otwieram, tak się szczyciłem przez trzy czwarte odcinka. No pokaż mi, co za rangę mi tu daje. Jestem mega ciekawy, nie? Co bym sobie dał? Biorąc pod uwagę wszystkie mecze rozegrane, Silver trzy. O. To powiedziałbym, że tak średnio zasługuje po tych meczach. Wygrałem z poprzedniego odcinka skinka w komentarzu i ten skinek poleci do któregoś z was przy następnym odcinku z tej oto serii. Wystarczy komentarz i like.